Witam serdecznie. Dziękuję za zakup pakietu analizy z włosa, paznokcia. Zadam Ci teraz kilka pytań, dzięki którym będę mógł wykonać jeszcze bardziej szczegółową analizę Twojego zdrowia. Będę Cię też prosił o przesłanie paru rzeczy. W kolejnych krokach podam szczegóły. Aby cały proces przebiegł poprawnie, poproszę Cię o wysłuchanie tego filmiku do końca i wypełnieniu formularza pod filmem. Jeżeli gdzieś po drodze się zgubisz, pamiętaj, że zawsze możesz napisać do nas email na zdrowie@aronhome.pl. Pomożemy najszybciej, jak to możliwe. W pierwszym pytaniu poproszę Cię ponownie o imię i nazwisko. W drugim o adres email. Prosimy o wpisanie e-maila użytego do zakupu urządzenia. Naszym robocikom łatwiej będzie wtedy połączyć wpłatę z próbkami materiałów, o które zaraz Cię poproszę. Pola są wymagane, aby cały proces przebiegł poprawnie. Pytania, które zadajemy, są niezbędne dla Andrzeja i naszej aparatury, abyś dostała najbardziej precyzyjne wyniki, jakie tylko się da. W czwartym pytaniu poproszę Cię o podanie grupy krwi. Jeśli nie wiesz lub nie pamiętasz, to kliknij odpowiedz ostatnią F, nie pamiętam. Teraz ważny punkt. Wytnij próbkę włosów. Do badania włosy muszą być naturalne, niefarbowane, niepoddane zabiegom chemicznym. Czyste, umyte, bez środków do stylizacji np. lakieru, pianki, żelu i tym podobne. Włosy należy wyciąć. Przy skórze głowy z potylicy, z tyłu głowy poniżej górnej linii uszu. Po kilka włosów, małymi kosmykami. Pierwsze 3 do 4 cm włosa licząc od skóry głowy nadają się do analizy. Do badania potrzebne jest trochę włosów. Mogą być również włosy z innych części ciała, jeśli na głowie brak lub są farbowane. A co jeśli włosy są farbowane? Jeżeli ostatnio włosy były farbowane, wówczas należy poczekać przynajmniej 8 tygodni i wyciąć do badania 3 do 4 cm od skóry głowy. Prosimy o zapakowanie próbek do koperty. Podane próbki wyślij najszybciej jak to możliwe na podany adres lub do paczkomatu. Paczkomat InPost SV01M, numer telefonu 501 516 443. Do wysyłki paczkomatu potrzebny jest jeszcze e-mail zdrowie@aronhome.pl i zaadresuj na Andrzej Ciewiertnia. Najłatwiej to zrobić wchodząc na stronę www.inpost.pl /szybkie nadania. Klikasz wysyłka z paczkomatu do paczkomatu. Wpisujesz nadawcę i odbiorcę. Dla przypomnienia nadawca to ty, a odbiorca to ja. Zaznaczasz zgody. Klikasz potwierdzenie płatności wysyłki. Wygenerowany załącznik przyklej na kopertę. Zabierz teraz swojego psa, kota albo drugą połówkę na spacer i przy okazji wyślij paczkę.
Lub na adres Stary Wielisław 89, 57 313 Stary Wielisław. W punkcie 5 możesz teraz, ale nie musisz załączyć swoje zdjęcie. Po co? Jeśli będzie potrzebna operacja fantomowa, to Aron będzie miał już gotowy materiał. Jeśli nie chcesz teraz wstawiać zdjęcia, możesz podesłać je później w razie potrzeby na adres zdrowie@aronhome.pl. Dziękuję za Twą wytrwałość i uzupełnienie formularza. W tym momencie nasze wspaniali pomocnicy przekazali dane do Andrzeja Ciewiertni, który podda analizie Twoje wyniki po otrzymaniu próbek. Czas oczekiwania może się wydłużyć ze względu na ilość zgłoszeń. Pozdrawiam.